Pracowali jedną godzinę, a otrzymali tyle samo, co ci, którzy pracowali cały dzień. Oburzenie robotników na Pana wydaje się całkiem słuszne. Myślę, że każdy z nas, gdyby znalazł się w podobnej sytuacji, pracował cały dzień i otrzymał taką samą zapłatę jak ten, który przyszedł i pracował tylko godzinę, byłby oburzony. Każdy z nas powiedziałby, że jest to niesprawiedliwe, nieuczciwe. Ale analizując dalej tę przypowieść, wracamy do momentu najmowania robotników. Pan umówił się z każdym po denarze za dzień pracy. Więc ci, którzy pracowali cały dzień, otrzymali jednego denara zgodnie z umową, jaka była zawarta. Więc było to całkiem sprawiedliwe i uczciwe. Ci, którzy jednak pracowali tylko godzinę, otrzymali denara ze względu na dobroć Pana, na Jego wielkość, wyrozumiałość. Dał im tyle, ile należy się za cały dzień pracy, ze swojej dobroci. Więc ta przypowieść jest dla nas okazją, aby zastanowić się nad Bożą sprawiedliwością. Sprawiedliwością, która nie jest typowo ludzka, bo Boża sprawiedliwość wiąże się z miłosierdziem. I ta Boża sprawiedliwość polega na tym, że każdy z nas otrzymuje zawsze to, co mu się należy. Ale do tego jeszcze dochodzi miłosierdzie, które polega na tym, że każdy otrzymuje z nas dużo więcej, niż mu się należy. I to jest wielkość i Boże miłosierdzie, na które możemy zawsze liczyć, które napawa nas naprawdę wielką nadzieją, wielką ufnością, bo Bóg w swoim miłosierdziu obdarza nas wielkimi darami, na które wcale nie zasługujemy. Ale w tej przypowieści jest jeszcze przestroga przed czymś bardzo ważnym, żeby nie być zazdrosnym o Boże miłosierdzie, żeby nie zazdrościć tym, którzy tego miłosierdzia dostępują, bo dobroć Pana Boga jest wobec wszystkich. I jeżeli udziela nam tej swojej wielkiej dobroci i miłosierdzia, jesteśmy Mu za to bardzo wdzięczni.
Lecz jeśli udziela tej dobroci i miłosierdzia innym, też powinniśmy być wdzięczni, a nie zazdrościć. Wielka dobroć, miłość Pana Boga jest dla nas wielkim darem i dziękujmy za to.